Witam Państwa czwartego kwietnia, Angelika Olejniczak i zapraszam na przegląd tygodnia. Dzisiaj powiemy o nowym numerze przeglądu miesiąca i przypomnimy jeszcze raz o zmianach w rozkładzie jazdy autobusów międzygminnych. Będzie też trochę o inwestycjach, ale zanim do tego przejdziemy, zaczniemy od podziękowania dla Andrzeja Siwca.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W poniedziałek dwudziestego ósmego marca wójt gminy Osielsko Wojciech Sypniewski, dyrektor Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej Jadwiga Drzycimska oraz pracownicy podziękowali Andrzejowi Siwcowi za wieloletnią pracę terapeutyczną w Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Andrzej Siwiec był jej członkiem przez dwadzieścia cztery lata. Dziękujemy za wieloletnie zaangażowanie w pracę.
Och,
Andrzej, takie podziękowanie
piękny. No.
możesz sam przeczytać, jak chcesz.
Dziękujemy serdecznie za wieloletnią pracę w Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Osielsku. Czujemy się zaszczyceni, że przez wszystkie lata dzielił się Pan z nami swoim doświadczeniem i wiedzą. Nie sposób wyrazić wdzięczność za Pana rzetelną pracę. Gratulujemy osiągniętych sukcesów, życzymy zdrowia i satysfakcji zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Łatwiej uwierzyć w siebie, gdy wierzy się, gdy wierzy w nas ktoś drugi. To Stefan Pacek powiedział, był cytat z tego.
I tutaj zwracam uwagę na to słowo zawodowym, bo cały czas mam nadzieję, że ty jeszcze nie usiądziesz w fotelu i nie będziesz się gapił w telewizor, tylko od czasu do czasu jeszcze zainteresują cię inne rzeczy, Andrzej.
O!
I tak bym chciał, żeby tak było. Ale generalnie spokoju, chłop. Spokoju i zdrowia. To jest najważniejsze.
Serdecznie dziękuję i te.
Andrzej, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Proszę Państwa, na ogół nie zapominam języka w buzi, to nie ulega wątpliwości, ale teraz Oscar Wilde powiedział, że najtrudniej człowiekowi jest mówić o sobie, nie? No więc, ponieważ z kolei mężczyźni są znani z tego, że wyrażanie emocji przez nich przychodzi im ogromnie i trudno, więc po prostu powiem, że jestem zaszczycony, wzruszony i dziękuję.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Od piątku pierwszego kwietnia możecie czytać nowiutkie wydanie przeglądu miesiąca. Cały czas rozwijamy nasz projekt, aby dać Wam jak najlepszy produkt. Na kwietniowej okładce prezes Wiktorii Niemcz Osielsko Krzysztof Konek. W środku znajdziecie wiele ciekawych treści. Zachęcamy do sięgnięcia po przegląd miesiąca. Znajdziecie go na naszym Facebooku i stronie osielsko kropka p l. Pobierając przegląd miesiąca ze strony internetowej musicie zjechać nieco niżej niż dotychczas. Podstrona jest pod poradnikiem interesanta. Miłego czytania!
Od piątku pierwszego kwietnia zostały wprowadzone korekty w rozkładach jazdy autobusów międzygminnych dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt osiem. Wprowadzono kilka dodatkowych kursów. Największą zmianą jest kursowanie wszystkich autobusów linii dziewięćdziesiąt cztery przez Maksymilianowo. Oczekiwania mieszkańców były większe, niestety z braku taboru Zarząd Dróg Miejskich i Komunikacji Publicznej nie może rozdysponować więcej autobusów. Wprowadzone zmiany będą kosztowały mieszkańców gminy Osielsko dodatkowe czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. W sumie na komunikację międzygminną gmina zabudżetowała na rok dwa tysiące dwudziesty drugi trzy i pół miliona złotych. Są to orientacyjne koszta, które przy obecnej sytuacji i wzrostach cen oleju napędowego pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mogą ulec zmianie. Rozkłady jazdy autobusów dostępne są na naszej stronie internetowej, w poradniku interesanta i na stronie Zarządu Dróg Miejskich i Komunikacji Publicznej.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Rozpoczyna się budowa zaplecza socjalnego na boisku przy ulicy Wierzbowej w Osielsku. Naszym piłkarzom przybędą dwie szatnie z łazienkami, szatnia trenerska, pomieszczenie gospodarcze i składzik. Za całą inwestycję zapłacimy około osiemset tysięcy złotych. Długo wyczekiwana inwestycja zwiększy komfort korzystania z boiska treningowego w Osielsku. Prace mają zakończyć się w połowie czerwca bieżącego roku.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Zapraszamy mieszkańców do składania uwag do dwóch inwestycji. Budowy punktu przesiadkowego w Osielsku oraz budowy ulic Perłowej i Krabowej w Osielsku. Plany zagospodarowania terenów znajdziecie na stronie internetowej osielsko kropka p l w zakładce Drogi gminne, konsultacje projektów dróg w gminie Osielsko. Uwagi w sprawie punktu przesiadkowego możecie składać do szóstego kwietnia, natomiast w sprawie ulic Perłowej i Krabowej do ósmego kwietnia poprzez przesłanie wiadomości na adres drogi małpa osielsko kropka p l. Kontakt telefoniczny, telefon pięćdziesiąt dwa trzysta dwadzieścia cztery osiemnaście dwadzieścia dziewięć. Pojawiły się także wyniki konsultacji do projektu budowy ulicy Koźlakowej w Niemczu. Do projektu nie zgłoszono żadnych uwag.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Mamy kolejne serce pomocy w naszej gminie. trzydziestego pierwszego marca stanęło przy Szkole Podstawowej w Maksymilianowie. Zapraszamy na rozmowę z radnym Rady Gminy Osielsko Danielem Kosakowskim i dyrektorem Szkoły Podstawowej w Maksymilianowie Wojciechem Kwiatkowskim. Maksymilianowo wreszcie doczekało się serca pomocy. Panie radny, kto był inicjatorem pomysłu?
Tak, w zeszłym roku taki pomysł tutaj padł na Radzie Sołeckiej, abyśmy właśnie między innymi z Funduszu Sołeckiego pieniążki przeznaczyli na takie serce. Pomysł został zaakceptowany i tak oto tu przy szkole w Maksymilianowie jest serce i zachęcam wszystkich do tego, aby zapełniać to serce nakrętkami i pomagać przede wszystkim dzieciom.
Czyli darczyńcą jest całe sołectwo.
W zasadzie tak, mieszkańcy, bo to są pieniądze mieszkańców.
Panie dyrektorze, a skąd pomysł na lokalizację Serca Pomocy?
No, z początku rozmawialiśmy, żeby dobrze było, żeby gdzieś było to takie miejsce publiczne troszeczkę, żeby był dostęp. No, przy szkole jest jak najbardziej wskazane takie serce, bo mamy dużo tutaj uczniów, którzy już zbierali nakrętki do różnych pojemników, a teraz będą mogli zapełniać to serce.
Panie radny, a było duże zainteresowanie powstaniem Serca Pomocy?
Tak, tak. Jak już zapadła decyzja o tym, że będzie serce, to ta wieść poszła tutaj w eter i, i spotkałem się z bardzo wieloma pozytywnymi opiniami, że, że bardzo fajna inicjatywa, że dużo osób to serce widziało w Osielsku, przy szkole i przy, przy gminie i te serca się tam zapełniają. Ja myślę, że już widzę tutaj dopiero jeden dzień, a już mamy sporo tych nakrętek, także pewnie niebawem się spotkamy, żeby opróżnić to serce.
A jest już pomysł, dla kogo będą zbierane nakrętki?
Częściowo w szkole zbieraliśmy już nakrętki dla jednego chłopca i dziewczynki i mam nadzieję, że przy naszej współpracy my to sobie jakoś to rozstrzygniemy, zobaczymy, czy będziemy kontynuować dalszą zbiórkę, czy będziemy z tego serca, powiedzmy, korzystać i wybierać to i pomagać tym osobom, które już częściowo są przez nas wspomagane.
Jak pan myśli, dlaczego Serca Pomocy są tak popularne?
No powiem szczerze, że spotkałem się z takimi sercami generalnie w gminie Dobrcz. Mi się to podobało, w ogóle pomysł yy, według mnie był fajny, bo no dzisiaj jesteśmy takim społeczeństwem, gdzie chcemy pomagać, tak? A to jest jedna z form, która pozwala nam pomagać w ogóle yy, dzieciom, uczniom, w ogóle osobom potrzebującym. I tu z inicjatywy pana sołtysa, yy, gdy to yy, przedstawił, że będzie można gdzieś w okolicach szkoły takie serce postawić, to się z tego bardzo ucieszyliśmy.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Starosta Bydgoski informuje, że od pierwszego kwietnia zostały przywrócone nieodpłatne porady prawne udzielane osobiście. Zainteresowani skorzystaniem z porady prawnej proszeni są o wcześniejsze zarejestrowanie się pod numerem telefonu pięćset jeden sześćset piętnaście czterysta osiemdziesiąt cztery lub pięćdziesiąt dwa pięćset osiemdziesiąt cztery dwanaście dziewięćdziesiąt.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku zapraszamy do zapisów na kurs języka angielskiego. Będzie trwał trzy miesiące od kwietnia do czerwca. Koszt trzysta złotych za cały kurs płatny z góry. Zajęcia będą się odbywały w poniedziałki od dziewiątej trzydzieści do jedenastej. Zapisy i dodatkowe informacje pod numerem telefonu osiemset osiemdziesiąt pięć osiemset osiemdziesiąt cztery sześćset osiemnaście.
Świetlica w Jarużynie zaprasza dzieci z sołectwa Jarużyn na robotykę we wtorek piątego kwietnia, w środę szóstego kwietnia na warsztaty wielkanocne. Te zajęcia skierowane są dla dzieci od starszych. Należy zabrać ze sobą bukszpan i koło z siana lub słomy, a w czwartek siódmego kwietnia na eksperymenty chemiczne. Każde zajęcia rozpoczynają się o szesnastej trzydzieści. We wszystkich przypadkach obowiązują wcześniejsze zapisy. Można to zrobić osobiście w świetlicy lub dzwoniąc pod numer telefonu pięćset dwadzieścia trzy dwieście czterdzieści dwieście czterdzieści siedem.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W najbliższą sobotę dziewiątego kwietnia o dziesiątej rozegrane zostaną Mistrzostwa Osielska w szachach, turniej o Puchar Wójta Osielska. Zapraszamy wszystkich chętnych do wzięcia udziału. Zawody odbędą się w świetlicy w Maksymilianowie. Zapisy na serwisie turniejowym chess manager kropka com lub telefonicznie pod numerem telefonu sześćset sześćdziesiąt pięć trzysta trzydzieści dwa zero dwadzieścia pięć. Zgłaszać można się do siódmego kwietnia.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
N-Bike Academy zalicza dobre otwarcie sezonu. Małgorzata Mikulska zajęła trzecie miejsce w Pucharze Polski M H Automatyka M T B Promenia Maraton. A w M T B X C Grudziądz Trzemyk dobre miejsca zajęli zawodnicy Jakub Topoliński drugie miejsce, Franek Donarski trzecie miejsce oraz siódme miejsce Stanisława Łysiaka. Serdecznie gratulujemy i czekamy na dalsze starty i więcej osiągnięć.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Piłkarze A-klasy wreszcie z punktami. Sobotni mecz z Gwiazdą Bydgoszcz zakończył się bezbramkowym remisem. Wygląda na to, że nasza muzyczna niespodzianka zadziałała. Będziemy szukać kolejnych. Gratulujemy zdobyczy punktowej. Klub zaprasza także chętne dzieci z roczników dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty i dwa tysiące dwunasty na pokazowe treningi. Dokładne godziny i daty znajdziecie na Facebooku Wiktoria Niemcz Osielsko. Pozostałe wyniki. Trzecia Liga Kobiet, Błękitni Stargard Wiktoria Niemcz Osielsko trzy jeden. Junior starszy Pogoń Mogilno Wiktoria Niemcz Osielsko trzy jeden. Młodzik młodszy Tucholanka Tuchola Wiktoria Niemcz Osielsko dwa jeden.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Kryterium Asów Okręgu Północnego otworzyło tegoroczny sezon speedrovera. Na imprezie zameldowali się najlepsi zawodnicy z czołowych zespołów C S Superligi. Kryterium Asów zwyciężył Paweł Kozłowski z Orła Gniezno. Najwyżej sklasyfikowanym zawodnikiem auto jazda Mustang Żołędowo był Radosław Morawiak, który uplasował się na czwartym miejscu. Troje z pięcioro naszych zawodników znalazło się w pierwszej dziesiątce. Oby był to dobry prognostyk na nadchodzący mecz ze Śląskiem Świętochłowice, który już w tę niedzielę.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W tym tygodniu będzie pochmurnie, ale ciepło. Maksymalna temperatura wyniesie czternaście stopni Celsjusza. Idealna pogoda, aby wsiąść na rower i przejechać trochę kilometrów w oficjalnej rozgrzewce przed rowerową stolicą Polski dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dziękujemy za łapki w górę i zapraszamy do subskrypcji naszego kanału tych, którzy jeszcze tego nie robią. Dziękujemy i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.